Dzisiaj pokażę Wam, jak w naszym Citroenie Jumpy wymienić właśnie ten kierunkowskaz zwany popularnie migaczem. A więc po otworzeniu klapy silnika dostajemy się tutaj. O, przekręcamy tak, jakbyśmy odkręcali i wyciągamy żarówkę, którą wymieniamy i oczywiście wkładamy na tak samo jak wyciągaliśmy. Włożenie, przekręcenie, sprawdzenie, czy działa, jest dobrze osadzone i to wszystko.